Cześć, witajcie, ja jestem KlivenPL, a dzisiaj mam trochę nietypowy poradnik, ponieważ poradnik, to nawet nie jest poradnik. Pokażę Wam działanie TNV przez Total Nooba wersja 4. To jest taki custom firmware na PS Vita na soft 3.01. No dobrze, to pokażę jego działanie po prostu. W kolejnych tutorialach pokażę, jak go zainstalować oraz jak instalować na nim gry z PSP oraz jak instalować na nim różne inne programy. To dobrze. Powiem tak, że żeby móc mieć tego softa, najpierw musimy mieć grę, która nazywa się Megamix. Znaczy 101 i 1 Megamix, czyli no 101 gier, taki wielki Megamix. Można było ją kupić na PSN-ie. Niestety już nie jest ona możliwa do kupienia, więc jej nie kupicie, ponieważ gdy Sony się dowiedziało o tym, że ta gra właśnie umożliwia włamanie się do systemu i wgranie takiego softu, no Sony jak zwykle, gdy się o tym dowiaduje, po prostu to usuwa. Teraz jeszcze przed pokazaniem Wam tej aplikacji, czy tego softu, powiem, jak następnym razem nie przegapić takiej kolejnej gry, będzie ona całkiem niedługo. No to trzeba wejść na stronę sobie, już pokazuję jaką. To jest strona wololo.com, znaczy .net. No. Mamy tu różne newsy właśnie na temat PS Vity, innych, właśnie oprogramowań do nich, innych homebrewów. Tu właśnie wcześniej było Release TNV4, czyli właśnie ten soft był parę dni temu publikowany i tu była oznaczona gra właśnie. Parę dni temu właśnie mówili, jaką grę trzeba pobrać. To jest... Gdzie to jest? Nawet nie wiem, gdzie to jest, ale w każdym razie właśnie był taki post, który nam powiedział, jaką grę trzeba kupić. Ta gra kosztowała mnie 40 zł. Nie najtańsza, no jak na grę z PSP, ale warto była zakupu. No dobrze, to ja teraz włączę tą grę. W następnym tutorialu pokażę, jak to zainstalować, gdy już mamy tą grę. No już przepraszam, ale już jej niestety nie zdobędziecie dopiero następnym razem, kiedy właśnie na tej stronie się pojawi nowy news na temat tej gry. Dobra, pokażę teraz działanie tego custom firmware'a. Jest to normalna, uruchamia się to normalnie, tak samo jakbyśmy chcieli uruchomić tą grę. Przewiniemy te reklamy. Reklamy.
I tu trzeba, gdy już się to zainstaluje, ten custom firmware, ja to pokażę, jak to zrobić w kolejnym tutorialu. To tu klikamy yes. I zaraz zobaczycie, co się stanie, gdy się gra załaduje do końca. Jak widać, uruchamia się nasz custom firmware. Jest to zwykłe takie jakby oprogramowanie od, jakby tak powiedzieć, przerobionego PSP. Mamy tu normalnie wszystko, posługujemy, no chodzimy sobie z strzałkami. Na przykład możemy sobie wejść w gry. Ja żadnej jeszcze gry nie zainstalowałem, bo to mam dopiero od wczoraj. No ale sobie zainstalowałem taki program, się nazywa PSP Filer i on służy do przeglądania plików na naszym PSP. Jak widać, tu wszystko normalnie bardzo dobrze działa. Uruchommy sobie tylko PSP Filera. Jak widać, PSP Filer działa, mamy nawet język polski. Tu mamy normalne pliki naszej PS Vity. O. Możemy sobie normalnie poruszać się po tym i przenosić pliki tam, gdzie tylko chcemy. No dobra, jak wyjść z tego? Przytrzymujemy ten klawisz, aż się pojawi takie coś. To zamykamy i tutaj przechodzimy. Klikamy Yes. No dobrze. To ja dziękuję za obejrzenie tego filmiku. W następnym tutorialu pokażę Wam, jak właśnie zainstalować to i pokażę działanie różnych emulatorów, ponieważ możemy sobie na przykład zainstalować emulator na Game Boya i normalnie będziemy mogli sobie grać takie gry na Game Boya lub na Nintendo DS. No dobrze, to ja dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmiku. Pozdrawiam Was, cześć! I tak jeszcze przy okazji powiem, że film ten z obcinaniem kończyn, który zapowiedziałem, tutorial właśnie w Adobe After Effects, będzie w tą sobotę, ponieważ nie wyrobiłem niestety, bo to jednak za dużo roboty, myślałem, że się obrobię w jeden dzień, ale dzisiaj musiałem zostać trochę w szkole po lekcjach, żeby tam napisać parę kartkówek. No i niestety się nie wyrobiłem. No dobra, to ja się żegnam z wami i cześć.